Dali troszeczkę oddechu. Przerwa potrwa od godziny 13:30 do godziny 14:15.
Jeszcze informacja, drodzy Państwo, bo zaginął telefon komórkowy Nokia C3 biało-złoty. Szczęśliwego znalazcę. Prosimy o to, żeby ten telefon tutaj w okolicy sceny przyniósł. Będziemy bardzo wdzięczni za to.
Moi drodzy, mam kolejną atrakcję dla Was, a ich jest naprawdę masa dzisiaj przygotowanych podczas Grassroots Day. Na boisku, tutaj gdzie odbył się mecz z naszymi przyjaciółmi z Nigerii, o godzinie 13:00 odbędzie się pokazowy trening młodych zawodników Drukarza Warszawa. Przypominam, godzina 13:00, pokazowy trening młodych zawodników Drukarza Warszawa. Będzie naprawdę na co popatrzeć i będzie to także kolejna fajna lekcja futbolu. Przy okazji jest bardzo, bardzo gorąco. Jeśli ktoś jest spragniony lub zgłodniał, zapraszamy serdecznie. Cały czas ten catering za bandami bocznymi boiska jest dla Was przygotowany. Są napoje, są także posiłki. Bardzo proszę, wszyscy chętni mogą z tego korzystać.